Minister Przedsiębiorczości i Technologii. Serdecznie Panią zapraszam.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Panowie prezesie, szanowni, rozmawialiśmy dwa lata temu, że w kolejnym roku, czyli właśnie w tym dwa tysiące osiemnastym, ambicją państwa jest to, aby znaleźć się, aby wyprzedzić o jedno oczko Włochów, jeśli chodzi o eksport mebli. I to się udało i ta, to marzenie się spełniło. Po dwa tysiące osiemnastym roku Polska jest drugim eksporterem w Europie, a trzecim na świecie, jeśli chodzi o meble. Polskie meble są oceniane jako te, które mają dobry design, bardzo dobrą jakość i dobrą, konkurencyjną cenę. Ale tak jak powiedziałam, niewie-, na niewielu rynkach jesteśmy rozpoznawalni jako producenci mebli. Bardzo często produkujemy meble pod logotypy i pod marki naszych państwa podwykonawców. To wyzwanie zatem, które stoi dzisiaj przed nami najbardziej, to jak sprawić, aby ten logotyp, aby ta marka własna była realnie rozpoznawalna, bo z tego bierze się wyższa marża. Drugie wyzwanie, które stoi przed tą branżą, jak i przed każdą przemysłową, realną branżą dzisiaj w Polsce, to dalsza automatyzacja i robotyzacja. Musimy podnosić produktywność, musimy zmieniać parki maszyn, jeżeli tę dobrą pozycję międzynarodową będziemy chcieli utrzymać. I dlatego i w tym celu do tej branży, ale także do wielu innych adresujemy, e, programy publiczne, programy pomocowe, które mają wesprzeć transformację, e, przemysłową transformację produkcyjną wewnątrz, e, w, u państwa w firmach. To dlatego powstała Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości, która ma pomóc automatyzować i tworzyć nowe linie produkcyjne, nowe parki maszyn. I trzecie ważne wyzwanie, z którego zdajemy sobie sprawę, to trudny, coraz bardziej wymagający rynek pracy. My cieszymy się z tego jednej danej makroekonomicznej, e, że dzisiaj w Polsce mamy najniższe od dwudziestu pięciu lat bezrobocie. To pięć przecinek jeden tak naprawdę oznacza, że każdy w Polsce, kto chce pracować, tę pracę znajduje. Dla branży to ogromne wyzwanie, no bo to jest oczywiście presja płacowa, ale także po prostu realne pozyskiwanie pracowników do produkcji. Będziemy się chcieli z tym zmierzyć wspólnie z państwem. Temu ma także służyć ogłoszony w ostatnią sobotę podniesienie płacy minimalnej. Zdajemy sobie sprawę, że w ten sposób chcemy zachęcać w pierwszej kolejności Polaków, którzy po dwa tysiące czwartym roku wyjechali z Polski, a dzisiaj zastanawiają się w związku z niepewną sytuacją na Wyspach Brytyjskich do tego, gdzie i czy na stałe chcą wiązać, wiązać swój los i swoje życie na przykład z Wielką Brytanią. To jest nasze duże wyzwanie. Ja deklaruję, że tak jak w ciągu ostatnich lat starałam się te, róż-, za pomocą różnych naszych aktywności zachęcić Polaków do powrotu, to stworzyć taki pakiet regulacyjny, taki pakiet Który istnieje na Węgrzech, w Portugalii, w Portugalia najwięcej, najchętniej, państwo najchętniej opuszczane dzisiaj przez swoich obywateli, aby taki pakiet zachęt powrotowych rzeczywiście w najbliższym czasie przygotować. Branż takich jak branża meblarska mamy w Polsce naprawdę niewiele. Jesteśmy nie tylko z Państwa dumni, ale mamy nadzieję biec równo obok Państwa po to, aby wspierać Wasz rozwój. Chcemy się Państwa